W tym filmie zobaczysz, jak moje komórki mózgowe zostaną dosłownie wypalone, oglądając największe gówno, jakie mogło powstać. Serio, myślę, że po tym filmie będę musiał zapisać się na jakąś terapię, więc zostawcie chociaż łapkę i suba dla wsparcia. Oglądajmy. Moja autentyczna reakcja na ten film to: co to kurwa jest? Jakby dosłownie, jak oni się nie wstydzili tego nagrać w miejscu publicznym? Bo to jest udawane, okej? To jest udawane. Pani policjant na szczęście się zajmie tą sprawą. A nie, czekajcie. Co ja właściwie oglądam? Powiedzcie mi. Ło! Ym, co, co ja mogę tu powiedzieć o tym czymś? Jaki w ogóle jest sens tego filmu? Bo ona y, najpierw zaczęła skakać, tak, skakać, a później chciała, żeby wzięła rączkami tak fajnie, a na końcu to kurde wielka miłość. W sumie jak dwie kobiety to można, gorzej jakby to byli faceci, nie? Najgorsze jest to, że takie filmy mogą być oglądane przez dzieci, no bo jak możemy się domyślać, większość teraz dzieciaków siedzi na takich platformach jak YouTube czy TikTok. I przeseksualizowane treści trafiają po prostu do nich, co jest według mnie naprawdę niefajne, bo może to im zniszczyć dzieciństwo. Jeżeli myślicie, że te filmy to już gruba przesada, to poczekajcie, bo znalazłem jeszcze gorsze. Jak później zobaczycie, ta osoba wykorzystuje dosłownie kobiety do nagrywania filmów. O cholera! Ja pierdo... co to jest? Jak ona zgodziła się do nagrania czegoś takiego? Jak to jest, to jest pojebane.
To jest naprawdę dziwne, co się wydarzyło na tym filmie, ale on wykorzystuje nie jedną dziewczynę, on kilka wykorzystuje. Widzicie, o co mi chodzi? Tu nie ma jednej dziewczyny, nawet tu nie będzie dwóch dziewczyn, tu będą aż trzy. Halo, administracja YouTube'a? Co się dzieje? Możecie mi to wytłumaczyć chociaż trochę? W ogóle jak coś takiego jest legalne? Wyobraź sobie, że jesteś rodzicem i widzisz, jak twoja córka dosłownie idzie z drugą córką bez ubrań przed kamerą. To jest według mnie bardzo dziwne i naprawdę nie oglądajcie czegoś takiego. Pamiętacie, jak powiedziałem, że dzieci mogą obejrzeć coś takiego? To jest już bardzo dziwne. To co powiecie na to, że niektóre osoby, które mają konto na niebieskiej platformie, wykorzystują dzieci do nagrywania filmów i promowania właśnie OnlyFans?
Excuse me? Can I rent your kid for a day?
Of course.
Wait, really?
Yes.
Okay, well, there's two hundred dollars. You wanna come with me? Bye. <laughs>
Jeżeli jej nie znacie, to jest to dziewczyna tego osobnika, co już daje bardzo dużo do myślenia, a w dodatku na swoim kanale ma link do niebieskiej platformy.
Okay, that was way easier than I thought it'd be. I'm a mom for a day, guys. Let's see how this goes. What do you want? Do you get ice cream? Yeah. Okay, let's find an ice cream shop. My sister named Isabella. Do you think
Zauważyłem, że filmy tego typu są dosyć popularne na takich kanałach. Nie, nie jest to jedyny kanał. Pokażę wam drugi, który wcale nie jest lepszy, może nawet i gorszy. Tak więc dlaczego druga osoba jest gorsza? Bo jest czar. Otóż wykorzystuje członków swojej rodziny, a dokładniej młodszego brata do promowania OnlyFansa.
So how does it feel to have a sister that has an O F?
My friends always ask me if it's pink,
Czemu ona wykorzystała swojego brata, który, jak możemy zobaczyć, nie wygląda na więcej niż trzynaście lat, do gadania o kolorze jej części ciała, o której raczej nie wypada mówić na filmie?
but I don't really know what they mean by that. Do you, do you know?
Jesus Christ. Click the link in my bio. Just, I can't.
Ona nawet się z tym nie kryje. By nie było, że zostawiam was na lodzie i musicie sami szukać, co się wydarzyło dalej w tej super historii. Tak, jest part dwa i skomentujemy je.
Holy shit, it is pink! My brother always asks me this question.
My friends always ask me if it's pink, but I don't really know what they mean by that.
And today, I'm finally gonna call him and show him what everyone's talking about when they say, is it pink? So let's see what he has to say.
Hey, what are you doing? What are you eating?
Chłop wygląda, jakby miał dosłownie przystawiony do głowy jakiś pistolet.
Okay, anyway, you know how everyone says like, oh, is it pink? And you have no idea what that means?
Yeah.
Okay, so today's the day. I'm finally gonna show you what everyone's talking about.
No, dead ass.
Yeah, it's on my second phone. Hold on.
Oh, okay. Second phone.
And it is pink too. Lots of things are pink. All right, ready?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
I don't even think mom and dad know about this.
Um. Holy shit, it is pink!
A no przecież, oczywiście, że chodziło o samochód. Ja nie wiem, co wy w ogóle myślicie, że ja bym wam pokazała część ciała, którą w zasadzie mogą mieć tylko specjalne osoby? Za jedyne dziesięć złotych.
I know, right? Doesn't it look sick?
God! Wait, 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 wait. So you're saying mom's never seen this?
Nope.
That is crazy!
Doesn't it look so cool?
Yeah! Oh my god! Wait, that's actually amazing.
So now you can tell your friends at school.
A, co do szkoły. <laughs> No, coś czuję, że nie będzie miał młody lekko, tak szczerze.
Gapisz mi się na bebech? Nie. Widziałem. Zerknąłem tylko.
Życie jest naprawdę piękne, ale jednocześnie bardzo krótkie, więc to koniec tego filmu. Zostawcie łapkę i suba.